Cześć moi drodzy, zapraszam Was jak co niedzielę rano na aktualne wydanie Board News. Ciekawa jestem, ilu z Was zbudziłam. Jak mam w zwyczaju na początku, zachęcam do subskrybowania kanału. Kliknijcie również dzwoneczek, który przypomni Wam o wszystkich nagraniach i to dzwonek Was będzie budził, a nie ja. I również zapraszam swoich stałych subskrybentów do tego, abyście również ustawili sobie dzwonek. A teraz już śpiochy, aktualne wydanie Board News. Gra inspirowana kultowym filmem Cube. Gracze zostają zamknięci w labiryncie dwudziestu pięciu pomieszczeń. Ich zadaniem jest dotrzeć jak najszybciej do tytułowego pokoju dwadzieścia pięć. Pewnie się domyślacie, że nie wszystkie pomieszczenia warto odwiedzać. Pokój dwadzieścia pięć Apogeum to kooperacyjna gra wymagająca umiejętnego planowania ruchów, a Apogeum dostępne jest już w sprzedaży i łączy w sobie podstawkę, a także usprawnienia znane z dodatku Sezon dwa. A teraz, moi drodzy, planszówka z mgłą w tytule, co w moim przypadku może być nieco ryzykowne, ale tym razem zupełnie bez żartu, na poważnie, ta gra istnieje i nazywa się Morze Mgieł. Misty Waters to tytuł polskich twórców, który być może część z Was miała okazję poznać przy okazji konwentów. Testy tej gry wciąż trwają, a twórcy chcą wypłynąć niebawem na szerokie wody i za kilka miesięcy wystartować z kickstarterową kampanią tego tytułu. Jak zapewniają twórcy tej gry, przygotowali dla graczy mnóstwo historii, dzięki którym mają poczuć klimat iście pirackiej przygody, rozpoczynając od dryfujących po wodach listach w butelce na statku widmie, kończąc, który wyłaniając się z mgły może spustoszyć wasz pokład. Więcej na temat tej planszówki przeczytacie na naszej facebookowej stronie, a być może niebawem zobaczycie ją również na kanale OnTable. Blood Rage Digital Edition, moi drodzy, dostępna jest już na platformie Steam. To cyfrowa wersja popularnej gry strategicznej, w której to możecie poprowadzić jeden z siedmiu starożytnych klanów wikingów w drodze o chwałę i zdobycie prawa przejścia do Walhali, plądrując wioski, a także wykorzystując dary od samych bogów. Zdobycie miejsca w krainie wiecznego szczęścia można uzyskać zarówno w trybie dla jednego gracza, jak również poprzez osiągnięcie chwały w rankingowym trybie online dla wielu graczy. Wszystkich fanów pirackich przygód, moi drodzy, tym razem nie w formie tradycyjnej na morzach i oceanach, ale w kosmosie. Serdecznie zapraszam już jutro, pierwszego czerwca, na platformę Wspieram To, gdzie wystartuje kampania gry Tortuga dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć od wydawnictwa Phalanx. Zapraszam również bardzo serdecznie na swój materiał, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jak ta gra wygląda, jak prezentują się jej zasady oraz co o niej sądzę. Wszelkie linki oczywiście zostawiam Wam w opisie poniżej. Na dziewiątego czerwca zaplanowana jest kickstarterowa kampania gry Terraformacja Marsa, tym razem w wersji Big Box. W tym dużym pudełku mają znaleźć się planszetki trzy D, a w nich miasta, oceany, lasy, a także trzy zupełnie nowe planszetki. W wersji trzy D możecie spodziewać się również znaczników parametrów, dołączone zostaną również separatory do kart.
To był dość długi lot. Najważniejsze jednak, że finał jest szczęśliwy. Od kilku dni na magazynach gdańskiego wydawnictwa Rebel znajduje się już Black Angel. Kto z Was ma ochotę na stanie się sztuczną inteligencją i pokierowanie kosmicznym statkiem? piątego czerwca premiera tego tytułu. Wydaje się być zupełnie niezagrożona. A teraz coś, moi drodzy, na poćwiczenie refleksu zarówno dla dużych, jak i małych graczy. Każdy z graczy dostaje talię składającą się z identycznych kart. Nie możemy ich podglądać i zaczynamy. Wykładamy kartę i niezależnie co na niej jest, mówimy buła, potem pizza, następnie kot, ser, koza i tak w kółko, aż do momentu, kiedy nasze wypowiadane słowo zgadza się z ilustracją na karcie. Wtedy wszyscy gracze szybko układają rękę na piętrzącym się stosie, a gracz, który zrobi to jako ostatni, zbiera wszystkie karty. Taka właśnie zabawa zapo- zaproponowana przez Rebel już w sprzedaży. W minionym tygodniu rozpoczęły się przedsprzedaże kilku gier od wydawnictwa Portal Games. W ramach akcji pre-order możecie zamawiać grę Little Town, w której to gracze zarządzają grupą architektów, których zadaniem jest rozwój miasteczka. Możecie również zamawiać nowe odkrycia, czyli dodatek do gry Podwodne Miasta, który wprowadza do gry sporo kart, nowe planszetki, a także zielone metropolie. Przedsprzedażowa akcja objęła również dodatek do gry Bolidy, czyli Szalona Jazda, zawierający dwa nowe tory, znacznie zmieniające rozgrywkę. Aktualnie trwa również przedsprzedaż polskiej edycji gry Escape Tale Low Memory. Jak w pierwszej części cyklu to karciana gra kooperacyjna typu Escape Room. Kto z Was, moi drodzy, zna grę Race for the Galaxy? Z pewnością tutaj poczuje znajome mechaniki i tematykę. Budowanie silniczka, a jednocześnie budowanie swojego kosmicznego imperium. Tak, odkrywając i kolonizując planety, zdobywając nowe technologie oraz sprzedając towary. Takie właśnie działania możecie wykonywać, grając w grę New Frontiers. No i teraz zapytacie kiedy? Premiera tej planszówki już w najbliższy czwartek, czyli czwartego czerwca. Jeśli chcecie skorzystać z zamówienia przedsprzedażowego, szukajcie linka, który zostawiłam w opisie. Wykreślane Imperium to gra autorstwa Ignacego Trzewiczka typu Roll and Write, w której gracze będą rozwijać swoje cywilizacje. Długo wyczekiwana aplikacja do tejże gry jest już dostępna i możecie ją nabyć, wchodząc do sklepu Google Play albo App Store. Stosowne linki znajdziecie w opisie poniżej. Kiedy Biff ukradł wehikuł i rozpoczął swoją radosną podróż w czasie, zakłócił wydarzenia i rozrzucił kluczowe przedmioty w przeszłości i teraźniejszości. Teraz ty, drogi graczu, jako jeden z kilku zespołów, masz szansę naprawić kontinuum czasoprzestrzenne, zanim paradoksy czasu rozwiążą tkankę wszechświata. Wskocz więc do swojego DeLoreana, ukończ kultowe wydarzenia z trylogii filmowej, zwróć przedmioty i pomóż przywrócić porządek czasowi. Przyszłość leży w Twoich rękach. szóstego czerwca wydawnictwo Ravensburger ma rozpocząć przedsprzedaż swojej nowej gry pod tytułem Back to the Future – Dice Through Time, która została stworzona specjalnie z okazji trzydziestej piątej rocznicy premiery kultowego filmu.
Jeśli stęskniliście się za piaszczystymi plażami, morzem i wakacjami, wydawnictwo A I G przygotowało dla Was swoją nowość, czyli grę Santa Monica, która z pewnością pozwoli Wam poczuć się plażowo. Gracze jako właściciele i projektanci swoich własnych plaży muszą zapewnić atrakcje i wrażenia odwiedzającym ich turystom, lokalnej ludności, a także V I P-om. Zachęcająca oprawa graficzna oraz mechanika draftu kart, a także zbierania kolekcji oraz wysyłania pracowników zapewni Wam rozgrywkę na jakieś trzydzieści czterdzieści minut. Grę możecie kupić już na stronie wydawcy, do której linka zostawiam w opisie. W tej grze wreszcie będziecie mieli możliwość wyjść z dala od domu, aby tam zbierać ciekawe przedmioty, drobiazgi, z których utworzycie najwspanialszą kolekcję ciekawostek. Zbierając te małe bibeloty, będziecie zbierać punkty zwycięstwa za tworzenie najbardziej interesujących szafek z ciekawostkami. W każdej rundzie gry The Whatnot Cabinet gracze, zbierając drobiazgi, gromadzą punkty osobliwości za zestawy podobnych obiektów, a także za różne unikalne ustawienia. drugiego czerwca na Kickstarterze startuje kampania tej gry. Twórcy karcianej gry Point Salad, którą mieliście okazję zobaczyć niedawno w Board News w dziale Moniki, a która to nawiasem mówiąc jest bardzo przyjemną grą familijną, przygotowali nowy tytuł, którego przedsprzedaż wystartuje niebawem. Gra ufundowała się już w ramach kickstarterowej kampanii, która miała miejsce w kwietniu. W ramach rozgrywki w grę Public Market, bo o niej mowa, gracze będą tworzyli silniczki punktowe, licytując i dobierając płytki, aby zgromadzić je w lodowej skrzyni. Kiedy ta skrzynia się wypełni, będą mogli udać się na tytułowy targ, aby tam sprzedać swój ostatni połów w oparciu o bieżące wartości rynkowe i zrealizować cele kontraktu. Następnie zdobywają nową lodową skrzynię i wracają na otwartą wodę, aby wypełnić nowe kontrakty. Merw, The Heart of the Silk Road to propozycja dla wszystkich fanów gier euro. Wydawnictwo Osprey Games zapowiada, iż ta planszówka zostanie wydana przez nich już wkrótce, a w Merw gracze będą walczyć o zdobycie władzy oraz bogactwa w dostatnim sercu jedwabnego szlaku. Poprzez staranne intrygi sądowe, terminowe datki na wielki meczet, a także korzystne umowy handlowe, gracze będą starali się przekierować te bogactwa do swojej własnej kieszeni. Tymczasem jednak na mury miasta zbliżają się mongolskie hordy. Jeśli pomagasz w tworzeniu miejskich murów, to nie zajmujesz się swoim bogactwem, ale z drugiej strony, kiedy nie stworzysz obrony miasta, to ono raczej spłonie. Każda decyzja jest tutaj kluczowa, a każdy błąd niesie ze sobą tragiczne konsekwencje. A zatem, czy uda Ci się zdobyć bogactwo, czy może jednak zginiesz w zapomnieniu?
Moi drodzy, piraci są chyba ostatnio na topie. Tematyka piracka powraca w najnowszej grze autorstwa Reinera Knizii zatytułowanej Phantom Seas. Gra już niebawem ma ukazać się nakładem wydawnictwa Simply Fun, a gracze będą w niej kierować swoimi statkami, odkrywając liczby oraz kierunki na kartach. Jeśli uda się dotrzeć do płytki ze skarbem, to mamy szansę ją zdobyć pod warunkiem, że statek widmo nas nie dosięgnie. Ale wiatry mogą być niekorzystne, bo niektóre kafelki wprowadzą zamieszanie, zmieni się kierunek kompasu czy też ustawienia samej mapy, ale wygrywa i tak ten pirat, który zgromadzi najwięcej skarbów. Jakiś czas temu, moi drodzy, mówiłam Wam o nowej grze od wydawnictwa The Op. Mam na myśli tutaj The Shining. Ta gra została już przez tego wydawcę wydana, natomiast teraz, pozostając u tego samego wydawcy i w tej samej tematyce, na planszowym rynku już wkrótce pojawić się ma gra The Shining: Escape from Overlook Hotel. I tutaj, jak mówi Wam już sam tytuł, zadaniem graczy jest uciec z tego straszliwego hotelu, pozostając przy życiu. Kto z Was ma ochotę na taką przygodę? Ta gra odbywać się będzie w czasie wyścigu koni. W ramach rozgrywki w Long Shot the Dice wraz z maksymalnie ośmioma graczami będziesz mógł po pierwsze kupować konie, stawiać zakłady, zbierać sprzęt dżokejowi, wybierać szczęśliwe liczby, aby w całym tym szalonym wyścigu zgromadzić jak najwięcej pieniędzy. A już niebawem, starając się zgromadzić jak najwięcej pieniędzy w ramach wyścigu o ufundowanie, gra wystartuje w kampanii na Kickstarterze. Jeśli jesteście posiadaczami gry nominowanej do nagrody Spiel des Jahres, a myślę tutaj o grze The Crew, której polską edycję zapowiedziało wydawnictwo Galakta, odezwijcie się do oryginalnego wydawcy, czyli wydawnictwa Kosmos, który zapewnił kilka nowych misji do tej kosmicznej gry karcianej zupełnie gratis. trzeciego czerwca zapraszam Was na platformę Wspieram To, gdzie odbędzie się restart kampanii gry Nanaki Piotra Piechowiaka od wydawnictwa Cloud Games. Tym razem cena powinna Was pozytywnie zaskoczyć, a gdybyście byli ciekawi, jak prezentują się zasady gry i sama gra oraz moja opinia na jej temat, zapraszam do oglądania mojego materiału. Wszelkie linki zostawię Wam w opisie.
Hej wszystkim, Kuba z tej strony i w tym tygodniu kickstarterowe szaleństwo zaczniemy od najnowszej kampanii firmy Awaken Realms, czyli od Nemesis Lockdown, która ufundowała się, no właśnie nie wiadomo w ile, bo zainteresowanie było tak ogromne, że serwery kickstarterowe nie wytrzymywały tego obciążenia. Dla tych, którzy Nemesis Lockdown nie znają, jest to samodzielny dodatek, a więc możemy sobie kupić tutaj pudełko Lockdown oddzielnie od podstawowego Nemesis i grać sobie tak naprawdę w pełni w tą grę, jednak elementy z podstawowego Nemesis i z Lockdown możemy sobie między sobą mieszać, a więc w jednej części będziemy mogli zastosować obcych czy bohaterów z drugiej i na odwrót. Samo Lockdown jednak nadal jest osadzone w tym świecie obcych, w świecie, w którym będziemy mieli zdrajców, w świecie, w którym będziemy musieli przetrwać. Tym razem na stacji badawczej na Marsie, gdzie będziemy mieli, będziemy walczyli właściwie z nowymi obcymi. Mamy tutaj oczywiście również nowych bohaterów, jednak jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, no to nadal naszym głównym celem jest przetrwać i uciec tym razem z tego laboratorium na Marsie. Dwa główne elementy, nowe elementy, które zostały wprowadzone w Lockdown, to system wind, który pozwala nam przemieszczać się szybciej po planszy, a także system światła, którym możemy wpłynąć negatywnie na to, co dzieje się z innymi ocalałymi. Przy okazji dla osób, które nie mają dodatków do Nemesis, a chciałyby takie sobie domówić, to oczywiście w trakcie kampanii i po kampanii już w Pledge Managerze będziecie mieli możliwość sobie dokupienia dowolnych dodatków, które będziecie chcieli. Zatem jeżeli nie macie Nemesis jednego czy drugiego, czy chcielibyście zamówić same dodatki, playmaty, to macie taką możliwość. W każdym razie jest tutaj naprawdę tak dużo rzeczy do wyboru, że warto sobie wpaść na stronę kampanii i popatrzeć, co tam ciekawego się dzieje i ile finalnie pieniędzy sama kampania uzbiera. Amerykańskie Cool Mini or Not wystartowało z kampanią komiksów. Mamy tutaj komiksy do trzech gier, czyli do Zombicide, Zombicide Najeźdźca oraz do Cthulhu Death May Die. Oprócz komiksów w trakcie kampanii dostajemy oczywiście również pewne dodatkowe elementy do samych gier, do tych trzech gier, do których komiksy mamy możliwość zamówić. Same komiksy mają po około sto trzydzieści stron, a więc nie są jakieś bardzo krótkie i na pewno zapowiadają się dość ciekawie, przynajmniej pod kątem wizualnym. Natomiast jeżeli chodzi o dodatki, które dostajemy do naszych gier, to są to na pewno elementy dla wielkich fanów trzy, tych trzech tytułów, dlatego że nie są to elementy, które jakoś drastycznie zmienią naszą rozgrywkę. Natomiast dostajemy tutaj na pewno nowych bohaterów, nowych obcych, czy nowe potwory oraz pewne nowe karty. W związku z tym tutaj w trakcie kampanii nie mamy jakby takich stretch goli, które odblokowują się poprzez zebraną sumę ufundowania kampanii. Mamy po prostu elementy, które zostają ujawnione każdego dnia trwania kampanii. W związku z tym widać, że tutaj po prostu CMON raczej celuje w to, abyśmy dostali to, co sobie zaplanowali, a nie to, co odblokujemy. Kampania komiksów od Cool Mini or Not na pewno jest, tak jak powiedziałem, elementem dla wielkich fanów tych trzech tytułów. Jeżeli chcecie sobie tutaj dobrać te dodatkowe, pewne elementy, które jeszcze bardziej urozmaicą waszą rozgrywkę, no to warto się kampanią zainteresować, która jest krótka, dlatego wpadajcie na stronę kampanii do najbliższego piątku. Na koniec jeszcze czas na kampanię od firmy Matagot, czyli od powrotu wielkiego Kemeta. Tym razem na Kickstartera jest to Kemet Blood and Sand, czyli tak naprawdę wersja jeden dziewięć Kemeta. Tak jak widzicie, Kemet Blood and Sand to po pierwsze ulepszona wersja pod kątem wizualnym właśnie tego naszego pierwszego Kemeta, Kemeta, którego aktualnie mamy dostępnego w sklepach. Po pierwsze, system ulepszenia piramid jest tutaj, no myślę, że nareszcie satysfakcjonujący. Wszystkie figurki są bardziej dopracowane, są wyższej jakości.
przynajmniej tak wynika z renderów. No i na pewno jeżeli chodzi o grafiki, to też gra jest bardziej zachęcająca. Dla tych, którzy Kemeta nie znają, to tylko nakreślę, że jest to gra Area Control, w której będziemy kontrolowali naszą armię, naszych żołnierzy, będziemy oczywiście walczyli z naszymi przeciwnikami, czyli z innymi graczami. Jednocześnie będziemy mogli pozyskiwać różne mityczne stwory, które będą walczyły po naszej stronie. Ten nowy Kemet Blood and Sand na pewno zawiera pewne nowe mechaniki w grze, jednak z tego, co udało mi się wyczytać, dodatki tutaj do wersji jeden zero zostały zawarte tylko po części w tej nowej wersji jeden dziewięć. W związku z tym na pewno jeżeli kupicie sobie wersję jeden dziewięć, no to będziecie musieli jakby później kontynuować zakupy tych nowych dodatków, które ewentualnie później będą wydawane. Trzeba też wziąć pod uwagę, że nowa wersja Kemeta jest troszkę jednak droższa od tej wersji jeden zero, którą aktualnie mamy w sklepach, więc musicie się zdecydować, albo nowa, lepiej wyglądająca wersja, albo ta starsza, ale jednak znacznie tańsza. W każdym razie kampania Kemeta jest na Kickstarterze, trwa jeszcze bardzo długo, można wspierać i pomagać w odblokowywaniu kolejnych stretch goli do gry. W tym tygodniu w sklepie Ale Planszówki wystartowała przedsprzedaż gry Etherfields, czyli takiego dużego tytułu od firmy Awaken Realms. Jeżeli Etherfields nie znacie, to jest to na pewno świetna propozycja dla tych osób, które lubią gry planszowe z fabułą, jednocześnie z deckbuildingiem. Jeżeli jesteście zainteresowani, to macie możliwość zamówienia różnych poziomów wsparcia, a więc znajdzie się coś dla tych, którzy chcą samą wersję podstawową lub wersję bogatszą z dodatkami. Tym razem chciałbym powiedzieć Wam o nowości od wydawnictwa Portal Games, czyli o grze Die Macher, która przenosi nas na zachód do Niemiec. Jest to gra, w której będziemy toczyli zmagania polityczne z naszymi przeciwnikami. W Die Macher wcielamy się w członka czy przywódcę partii politycznej, która wyznaje pewne wartości, która ma pewien swój program polityczny, czyli de facto mamy sobie pewne karty na ręce, które oznaczają to, czy dane tematy są dla nas ważne, czy nie i mogą się zgadzać z tym, co sądzi opinia publiczna. Jak wygląda cała plansza? No więc oczywiście każdy z elementów planszy, czyli każdy z tych kwadratów reprezentuje jeden land, jeden rejon, w którym będziemy walczyli o nasze wpływy, o to, aby tych wpływów jak najwięcej uzyskać. W każdym z tych rejonów będą znajdowały się niebieskie karty, karty, które będą oznaczali, op- oznaczały opinię publiczną, to co sądzą mieszkańcy danego landu na dany temat i czy jest to on dla nich ważny, czy też nie. Bardzo ważne będzie, abyśmy sprawdzali, czy nasz program polityczny pokrywa się z tym, co sądzą ludzie. Jeżeli tak nie będzie, to oczywiście w trakcie gry będziemy mogli wpływać zarówno na naszą rękę, czyli na nasz program, jak i na opinię publiczną. Na opinię publiczną wpływamy poprzez kontrolowanie mediów, dzięki temu będziemy mogli pewne karty zamieniać na inne, jednocześnie w różnych fazach gry będziemy mogli nasze karty na ręce, czyli nasz program, wymieniać i jakby zmieniać priorytet, zmieniać to, na czym nam zależy, co jest dla nas ważne, a co nie. Do tego wszystkiego w całej grze będziemy również organizowali wiece, będziemy zbierali nasz elektorat, będziemy również chcieli podnosić nasze notowania. No i właśnie tutaj pojawia się taki element, który pokazuje bardzo, jak w trakcie kolejnych rozgrywek gracze uczą się samej gry. Dlatego, że mamy w grze dostępne karty sondaży, które mogą wpływać na nasze notowania pozytywnie lub negatywnie. Oczywiście są to karty sondaży, które, e, których jest ograniczona ilość, dlatego patrząc na różne rewersy kart, które tylko w przypadku kilku kart są takie same, będziemy mogli przewidywać, jaka karta jest pod spodem i czy może ona nam zaszkodzić, patrząc na to po prostu, co wcześniej było w grze. Mamy również nasz gabinet cieni, czyli tak naprawdę ograniczoną pulę dosłownie pięciu naszych polityków, których możemy wysyłać do różnych rejonów, do różnych landów i którzy jednocześnie będą wprowadzali pewne bardzo silne akcje dla nas. Jak widzicie, Die Macher jest grą dość złożoną, jednak ostatecznie wszystkie nasze działania będą prowadziły do tego, że ostatecznie dostaniemy pewną ilość głosów w danym landzie, co oczywiście przełoży się na pewną ilość punktów. No i teraz co w Die Macher mi się podobało? Pierwszą rzeczą jest fakt, że faktycznie tutaj mamy bardzo wyczuwalne e, te zmagania polityczne. Początkowo podchodziłem do tej gry jako takiego Eurasa suchego, w którym faktycznie myślałem, że nie będzie czuć tego klimatu. Jednak mamy tutaj bardzo dużo manipulacji, rozmowy nad stołem, dogadywania się, blefowania, jakiegoś wpływania, przewidywania na to, co nasi przeciwnicy mogą zrobić w danym landzie. Chcemy faktycznie jakoś tam kontrolować te media, faktycznie czujemy, że mamy jakiś ten program polityczny, czyli to, co uważamy na różne tematy i widzimy, że na planszy są jakby ludzie, czyli karty, które są przeciwstawne z tym, co my myślimy lub nas popierają. No i to wszystko sprawia, że jest zbudowany taki klimat, w którym faktycznie czujemy, że te zmagania polityczne są. No, tego się tutaj nie spodziewałem. Ja muszę przyznać, że naprawdę byłem taki bardzo rozemocjonowany i wręcz zestresowany w wielu sytuacjach, bo nie chciałem, żeby ktoś jakoś tam negatywnie wpłynął na tą moją partię i na to, ile głosów potencjalnie mogę w danym landzie zdobyć. Jedynym elementem, do którego takie mam zastrzeżenie, jeżeli chodzi o grę, nie jest on mechaniczny, jedynie jest to aspekt troszkę, można powiedzieć, taki jakościowy, czyli jakby same komponenty są tutaj jak najbardziej bardzo fajne, natomiast troszeczkę jest w pudełku pusto, to znaczy myślę, że jeżeli Die Macher kupicie, to będziecie chcieli sobie zorganizować jakiś nawet domowej roboty insert, dlatego że tam wszystko jest po prostu jakby luzem lub w woreczkach strunowych i to po prostu wszystko lata. Mi troszeczkę takie rzeczy przeszkadzają, także takie są moje wrażenia z Die Macher. Ja szczerze powiem, że jestem grą bardzo zadowolony i mamy ciągle taki e, chęć powrotu do tego tytułu, e, bo jest to gra na pewno klimatyczna, w której jest bardzo dużo emocji, bardzo dużo e, interakcji i po prostu no naprawdę przyjemnie się to gra, mimo że gra nie jest lekka. Także mam nadzieję, że czegoś ciekawego o Die Macher się dowiedzieliście, e, no bo ja ze swojej strony naprawdę grą jestem pozytywnie zaskoczony.
Moi drodzy, jeszcze na koniec, może zamiast odpowiadać na komentarze, pozwólcie, że odniosę się do ostatniego odcinka Board News, gdzie pojawiła się informacja o grze Cień Mgły, informacja, która okazała się żartem przygotowanym przez wydawcę oraz samego twórcę Andrija Ostrego. I mimo że sięgnęłam do źródła, bezpośrednio do oficjalnej strony Muduko, to wkradł się ten chochlik i przekazałam informację błędną, za co wszystkich przepraszam, oczywiście dementuję, absolutnie nie miałam takich zamierzeń i to nie było moim celem. Myślę sobie jednak, że skoro to miał być żart, to może po prostu wszyscy się uśmiechnijmy radośnie, bo w końcu ten news ani nie wywołał krachu na planszowym rynku, ani z tego co wiem nie ma żadnego konfliktu z kancelarią prezydenta, ani też nie ma żadnych skutków ubocznych, strat finansowych, moralnych czy jakichkolwiek innych. Jedna z osób um, przez tę moją pomyłkę, przez, przez tę pomyłkę, która absolutnie była niezamierzona i też umówmy się drobna, porównała całą moją pracę na OnTable do rynsztoka, co śmieszne w tym samym komentarzu. Porównała Board News do jednej z największych stacji telewizyjnych w Polsce i domyślam się, że w T V P pracuje sztab ludzi, aby takie wiadomości mogły powstawać, kamerzyści, scenarzyści, nie wiem, oświetleniowcy. No więc powiem Wam, że aby każdy odcinek Board News naszego planszowego Teleexpressu pojawiał się w niedzielę, nad tym pracują dwie osoby. Mniej więcej przez dwa dni, bo tyle trzeba czasu, aby powstał odcinek Board News. Ja też nie jestem profesjonalnym dziennikarzem. Newsy nie są podawane mi na tacy. Ja przygotowuję je sobie sama i wierzcie mi, że zajmuje to już samo sporo czasu. Poza tym jestem też tylko człowiekiem i pewnie jeszcze nie raz się pomylę, a to nie była pierwsza moja pomyłka, chociaż będę się starała oczywiście <laughs> tego nie robić. Natomiast chciałabym, żeby osoba pisząca o rynsztoku uświadomiła sobie, że to nie dzieje się hop siup, że to nie jest na szybko, na prędko, że to wszystko wymaga ogromnej ilości czasu. Ja też mam teraz dość trudny taki rodzinny, rodzinnie i prywatnie czas i, i między innymi dlatego nie pojawiłam się dwa tygodnie temu, ale to nie znaczy, że mnie nie było, bo szczerze <laughs> mówiąc Board News beze mnie nie powstanie. Kuba i Monika przysłali swoje nagrania i też nie chciałam ich zostawiać samych, natomiast to wymaga obróbki i poświęcenia kilku, czasami kilkunastu godzin ciężkiej pracy, dobrania muzyki, dobrania efektów, wstawienia animacji, zrobienia zdjęć i opisów i masy, masy jeszcze innych rzeczy, o których może nie czas i miejsce teraz opowiadać, bo nie starczyłoby pewnie czasu i odcinka. Niemniej jednak, tak jak mówiłam, jestem tylko człowiekiem. Pomyliłam się nie pierwszy raz. Wiem, że znajdzie się zawsze garstka osób, którym wciąż nie pasuje i które, mam wrażenie, tylko czekają na taką moją wpadkę. A więc na koniec tak sobie myślę, że dla tych wszystkich, którzy cierpią na różne dolegliwości i bóle, to może po prostu więcej dystansu, więcej uśmiechu, więcej wyrozumiałości dla innych i więcej luzu w tym wszystkim, a mniej hejtu.
Wierzcie mi, to naprawdę spowoduje, że Wasz dzień będzie lepszy, a takiego Wam wszystkim życzę. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Po drodze zobaczcie sobie jeszcze materiały, które w tygodniu się pojawią na OnTable z moim udziałem. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.
Rising through the ashes and I'm crossing the waters, breaking all the limits, then I'm pushing it harder, striking every match, light it up where it's dark now, just ain't enough for me. All the stuff that we said has been wasted. So many times my trust has been tainted. Light up excuses, it's all getting dated. Leaves me with a bad taste in my mouth. What are you waiting?